Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania widzowie. Co dzisiaj będziemy robić? Już oczywiście mówię. Dzisiaj sobie widzowie otworzymy gazetkę. Gazetkę, którą sobie otworzymy, jest nią widzowie Tadam! Jest to widzowie magazyn ten. To jest magazyn Lego Ninjago Dragon Rising numer 5 na 2024 rok za 19,99. No i tu znajdziemy w tym magazynie widzowie Kai plus ognisty miecz i plus kartę z Jayem. Troszeczkę u mnie ten magazyn trochę leży, no to wiecie, pora na niego, żeby go otworzyć. No dobra, otwieramy go. Oczywiście jak widzicie, no to nie ma folii. No ale teraz te magazyny mniejsze są niepakowane foliowo, bo przechodzą, wiecie, na eko. Są tylko poklejone klejem, żeby ten. Oj. I dlatego jak wiecie, kupujecie te mniejsze, to starajcie się patrzeć, czy wszystkie strony są, po prostu jak będziecie kupowali magazyny mniejsze, bo nie wiadomo, może na przykład ktoś wyrwał albo co. Wiecie, o co chodzi. No ale dobra, zdejmujemy klej z naszej karty. I mam tu już odklejone, wyrzucam go. Zaraz karcie się przyjrzymy. No i teraz jeszcze muszę dobrać się. Ok. No, już jest uwolniona, no prawie już uwolniona. Jeszcze tu odkleję te kleje z naszej figurki. O, w ogóle widzę, że zobaczcie, na jednym tutaj na gazetce zostawiło trochę takiego śladu. Ale tak nie widać. Ale dobra, uwolnione mamy kartę i naszą figurkę. No i najpierw przyjrzyjmy się naszej karcie. Oj. Jeszcze tu się klei coś, poczekajcie.
Tu jeszcze skubany został klej. No dobra, teraz już jest czyściutko. No dobra, przyjrzyjmy się najpierw naszej karcie. To jest karta, widzowie, jak coś z Trading Card Game seria 9 i to jest karta limitowana o numerze 25. I to jest, widzowie, Dzielny Jay, edycja limitowana. Też mamy LE25 i Jay jest, jak widzicie, w tu stroju Dragon Rising i powiem wam, że karta jest bardzo ładna. Z tyłu jest fajny. Sama, no nie powiedzieć, karta jak karta, ale bardzo ładna, 10 na 10. Jakby co. To są na razie sobie odłożymy. A teraz przejdziemy oczywiście do naszej figurki Kaja, tak? No to biorę ze sobą nożyczki. Oczywiście nożyczki biorę. No i patrzymy, co tu oczywiście jest. Nasza figurka. Dobra, nożyczki już się mi nie przydadzą. To wyrzucimy, bo nam niepotrzebne. No i wszystko. To wezmę sobie na bok. I składamy naszą figurkę. Ale wejdę oczywiście do instrukcji, żeby było łatwiej. Bo tu będzie broń, ten miecz Kaja, wiecie, składany to, żeby nie pomylić się. I to w ogóle jest Kai spinaczkowy w ogóle. To nie taki w tym stroju Dragon Rising, ale tym stroju spinaczkowym. No to fajnie bardzo. I Kai ma jakby co dwie twarze. Jedną taką wściekłą, drugą taką wszystko ok. Od razu już Wam pokażę, żeby już nie będziemy ściągać wtedy już mu maski. Dobra. Z tyłu trzeba mu wsadzić, jak widzę, dwie katany. Dobra. No i teraz trzeba zbudować mu ten miecz. No dobra, już ci budujemy. A, obok ognie. Ok, i teraz będzie to.
To i jeszcze mieczyk środek. Dobra, mamy miecz gotowy. I Kai trzyma, widać, w tej dłoni. Oj. Dobra, zamykamy komiks. No i zobaczymy naszą figurkę. No dobra. Tak się prezentuje nasz Kai. Trochę zasłania twarz, oczywiście, ale już twarzy widziałam. Ten miecz bardzo fajnie stworzony, taki bardzo płomienny. Strój ten spinaczkowy, bo to jest strój spinaczkowy Kai jest, bardzo mi się podoba. Ten element jest bardzo fajny. Z tyłu, jak widzimy, został Kai te zwykłe złote miecze, takie zwykłe złote katany. I sam strój fajny. Bardzo mi się podoba ta broń, bo jest bardzo fajna. Taka prosta, a taka fajna. Z takim fajnym ogniem. No bardzo fajna. No i twarze to już Wam pokazywałam. No i co, 10 na 10, bo jest super. Jeszcze mogę na chwilę mu zdjąć, ale już tutaj, że no tą twarz widzieliście, no i tamtą, że taką wściekłą ma. Można ten, to super, taką dostajemy oczywiście fajną figurkę Kaja w stroju spinaczkowym i oceniam 10 na 10, bo jest fajna. Na razie odkładamy Cię tutaj na kartę, no i przyjrzymy się oczywiście magazynowi. Od razu z tyłu zobaczymy, jaka była reklama i tu reklama Legosaurus. No i co tu mamy na początek? Oczywiście jakim dostaję minifigurkę, komiks jaki będzie, no i tu o tej karcie wszystko. No i tak, <laughs> mamy tu, jak widzicie, reklamę, widzowie, tego mecha spinaczkowego. Akurat tutaj się wzięło i mamy tego w ogóle Kaja spinaczkowego. I co tu mamy? Mamy coś o Jayu, komiksy. No wiecie, po prostu początek. I jeszcze coś jakieś będą naciąga lot raz. Wszystko w planach tego łotra na stronach. To jakieś informacje. No i dobra, idziemy dalej. Mamy tu Kai. Mistrz i uczeń. Ostrożnie ręką jest gorąca kuchenka. Czadowy zestaw spinaczkowy. No, bardzo mi się podoba. No i tu wszystkie informacje i nowa technika. I tą technikę na przykład jest tego nawet zestaw i u mnie w ogóle leży on. Rozpalony miecz. No fajne, możecie, wiecie, zatrzymać sobie, poczytać o Kaju. I tu mam jakieś misje. Lloyd mówi, uważaj, Kaj, właśnie wróciłem od fryzjera. Nie popatrz sobie palców, pora zrobić zestaw bananowy. Zniszcz wszystkie banany. I to w ogóle fakt, że tu macie napisane fakty, ile jest w ogóle klocków w tym, bo czasem się zdarza, że po prostu brakuje czasem. Raz mi się, pamiętacie, jak zdarzyło, jak otwieraliśmy, pamiętacie, chyba figurkę Zane'a w smoczej formie i tam na przykład brakowało, ale na szczęście później wysłali tą samą figurkę. A jak wam coś czego brakuje, to widać, że możecie tu sobie napisać do nich, na przykład prześlą spokojnie. To fajna taka, wiecie, sprawa, że dodają do magazynu, że jakby coś brakowało, no to wiecie, możecie do nich napisać i oni już tam z nimi się dogadacie. Pomóż nam podejrzeć plany Rasa. No to jakieś zadania, Zane. Trzymaj się już prawie. Po prostu misje po prostu, jakie mamy. Lloyd. Potrzymam cię wilczku. Brr. Ze mną nie wygrasz. To jakaś też kolejna... A nie, to zobaczcie, to nie jest misja, tylko gra dla dwóch graczy. Okej, fajnie. Tu reklama Lego City. No i tu się, jak widzicie, zaczyna komiks. I nazywa się to Piach i Kości. To będziemy mieli trochę coś o smokach. I o, mam tego smoka, co recenzowałam na kanale. Super. O, jaki biedny, go z tego zawiązali. Jakby zostali ninja porwani, <laughs> widać. Widać dalsza część oczywiście magazynu. No, część bardziej komiksu niż magazynu. Tu kolejna misja. Zaczynają przedstawienie i trzeba znaleźć różnicę, przypuszczam. Ta, 10 różnic. <laughs> Skąd ja to wiedziałam? I tu mamy plakaty, tu mamy coś o Kolu. I tu mamy Ninja. Ninjago. Ten mi się podoba, bo tu mamy scenę z Ninjago w środku tych liter. Fajna sprawa, no bardzo fajny. Fajny plakat. A tu z drugiej strony, aha, mamy tego mecha Kola, ale też spoko. Ale tamten, ten jest fajny, taki lubię właśnie, powiem wam, że ja lubię motywy właśnie te plakatowe właśnie z takim z tym sezonem po prostu Ninjago, bo tak bardziej to fajniej wygląda, ale takie też fajne są, nie powiem. No i tu mamy kolejne misje, nie zawiedź mnie. Uha, złotem sobie z nim poradzę, Mia tu mówi. No i dalsze oczywiście tego naszego komiksu i mamy tego mecha, którego no czeka na recenzję. No i tutaj dalsza część komiksu.
No i tu oczywiście jak coś jest koniec. No i tu mamy informację o info Lloydzie Rasie, wszystko o rasie. No <laughs> tego oczywiście nie przeczytamy. Sobie możecie zatrzymać i poczytać, co tu planuje nasz Lord Ras. No bardziej raz, no ale ten. Na przykład mamy rytuał Krwawego Księżyca, takie informacje, no fajne informacje. No i tu mamy, widzowie, troszkę o informację o tym zestawie spinaczkowego mecha, jak widzę. I co tu mówią? Głupi śniegu, czemu jesteś taki zimny? Ile tu śmieci? Żadna góra nie jest dla mnie zbyt wysoka. No tak, i tu macie opisane o tym zestawie spinaczkowy mech Ninja Kaja. Jakby informacje i od razu takie, wiecie, po prostu misje, zadania po prostu. No i co tu jeszcze mamy? Tu mamy jakąś Tosna Ninja, jakąś chyba grę, coś takiego. Taneczną czy coś takiego. <laughs> To na pewno <laughs> będę sobie robiła. No i tu mamy pracę. O, zobaczcie, tu na przykład fajnie ktoś zrobił taką kartę wszystkich żywiołów z turnieju żywiołów. Fajnie to wygląda. J też spoko. No i tu mamy reklamę Lego Minecraft. No i tutaj mamy ten magazyn też, widzowie, czeka na otwieranie. I to jest, widzowie, Lloyd, też spinaczkowej wersji. Teraz żaden łąd nie jest poza moim zasięgiem. Długa, wielka podwójna katana. No i ten magazyn też u mnie oczekuje na otwieranie. No to oczekujcie na niego, na ten magazyn. A tu mamy rozwiązanie oczywiście do naszego magazynu. No dobra, widzowie. Ja się z wami będę żegnała. Sądzę, że wam się odcinek podobał. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji za dobre chęci. No i oczywiście nie przedłużając, oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i na razie!